Słuchajcie, chodzę sobie z psem. W tym bloku kiedyś mieszkałem, ale to nie o tym. Dostaję takiego SMS-a. Tak, ja też jestem w szoku i to wielkim, bo nie wiem tak naprawdę, o co konkretnie chodzi. Jeszcze na szczęście musiała wlecieć żabka, bo szczęście mi się na pewno przyda. Ale powiedzcie sami, co ja mam na ten temat myśleć? Ktoś sobie robi jaja, czy to tak na poważnie? 18,5 tysiąca złotych długu. To jakaś abstrakcja. <laughs> Nie wiem, czy to jakieś wyłudzenie, a może faktycznie mam jakieś gry kogoś za 18 tysięcy złotych długu. W sumie gość ma dobry patent. Czeka 2 lata i nalicza odsetki zgodnie z regulaminem, ale jakim? Chyba żyję w jakimś Matrixie, naprawdę. Nie wiedziałem, że naprawdę istnieją tacy debile. Ale jak rozumiem tego SMS-a, to chodzi zapewne o to, że mam kogoś gry, które dzisiaj są warte 18,5 tysiąca złotych. A bynajmniej tyle są teraz warte przez ten okres dwuletni. Tylko co ja robiłem 2 lata temu? 2023 rok. Ciekawe. Nie mam pojęcia. W sumie nie przypominam sobie w ogóle takiej sytuacji, więc olałem temat, dałem do blokowanych. Adios, muchachos, szczęśliwego dzionka. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko głupieją.